'Cause I remember we not used to say. And the could make your drinks down. Oh no, woman, no cry. No money, no honey.
Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku. Yy, chyba pojedziemy gdzieś dzisiaj. Danika tu przygotowuje się. W ogóle przedszkole mamy w domu. O.
So abe,
Więc zmykamy gdzieś na plażę, jeszcze nie wiem gdzie. No. Chill out, jest sobota w ogóle.
Yes, queen.
Szpaczek, co ty robisz? Gotujesz? Maryna ryż sushi. O, my zeszliśmy, a dziewczyny jeszcze zostały, tak bąbelek? O, za mamusią się tęskni. Co ja bym bez tej mamusi zrobił, co? Gorąco, słuchajcie. O, znaczy tak parno jest, gorąco nie, ale parno. A propos wilgotności, taka ciekawostka. Jak na przykład zostawicie chipsy na Filipinach otwarte, to godzina czasu i już mięciutkie są, nie?
A, ba,
Tak. Klima chodzi na maksa, więc głośno jest. Czekamy na mamusię. Nie chciał leków wziąć rano, niedobry ten antybiotyki. Wcześniej pani doktor nam dawała taki jakiś tam smak o truskawkowym czy coś.
a, ba,
Więc jadła, teraz po prostu nie.
Mama.
Mama idzie. Ta la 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 kuku.
Baby,
O, Vanessa jaka troskliwa, panna. O, it's your brother, huh? Of course. Oliver, a gdzie ty siedzisz? Patrz, gdzie przyszedł.
Sit.
Hmm. Siostra ci koparkę przyniosła, a?
Mm, super.
Do you have the smocher?
No, jesteśmy już na Panglao i kurczaczkę zamawiam. Kurczaczka i ten bekon e, z rożna, nie? To liempo, o którym zawsze tak mówię, że takie pyszne. A tu już jeszcze surowe. Jesteśmy już na miejscu. Ale Oli jakoś nie chce jeść.
Look at the bird, oh, Oli.
Eee, obudził się dopiero.
Let's go na to dali.
A na rączki chce. <laughs> Wysoka woda chyba. Fajnie. <laughs> Dla dzieciaków nie fajnie. Przy brzegu będziemy. Już na miejscu. Pięknie. No. Plaża taka. Widocznie wiatr z tej strony wieje i ten cały syf wypływa. No ale śmieci nie ma, więc jest okej. No. Fajnie. Z drugiej strony Panglao na pewno czysta plaża jest teraz, nie? No i no. Gdzie jest koc? Wow, teraz to fajnie, co? Szpaki. <laughs> Prosto do wody. Nie no, oczywiście jedzenie musi być. Okej, so eat. Danika, take his shoes off. Słuchajcie, musiałem wrócić do samochodu, bo Danika kurczaka zapomniała. No więc zagrodzone, wejść nie można. Zawsze było przejście, trzeba plażą teraz. Ładna plaża. Dobra, niech dzieciaki się trochę rozerwą. Okej. Jest i familia. Proszę bardzo. Hungry Birds.
No dawaj, Szpakowski. Vanessa, come baby. Nie chcę jeść on. Bawić się chce. Piaskiem. Mm. Ale pyszna. Proszę bardzo, jak szpaki się zajadają. Wow. Danika, clean his nose, baby, because... Kolegę do jedzenia też mamy. Mm. Oliver coś boi się <laughs> Karola. No.
Zamknęli tam, nie?
Widzę, widzę, że zamknęli, no. Danika czyści. Dla dzieciaków, żeby miały ładnie wejść, bo no tam są te wszy plażowe, nie?
Oli. To są te, te nie, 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 to są te glony.
Jak to się nazywa? Nie, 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 ale skaczą takie małe, nie?
A to to trzy, no, cholerno, one gryzą.
Gryzą cholernie i to kurczę z tydzień nawet dwa boli.
No. No.
Karolek oczywiście z piwem przyszedł. <laughs> Oj, Karolek, dawaj zdrówko.
Zdrówko!
Po litrze, jak to mówią? Po szklanie i na rusztowanie, tak?
Tak, no to, to kogucika spowiemy.
Marcin tak mówił. <laughs> Marcina powiedzenie.
Zdrowie.
Marcin, pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiamy, kogucik.
<laughs>
Będą grać teraz.
No, to niech zagrają.
'Cause I remember when not we used to say, in the could make your own dreams down. Above star bendy hypotex. Yeah, we go in a go that people remix. Oh yeah, so no woman no cry. No husband no cry. Everything is gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. So no woman no cry. No money, no honey.
Ha? Not yet, later.
Dawaj, Oli, pływaj. Dawaj pod wodę. Nurka. Vanessa, go underwater. Underwater. No, come on. Three, two, one. Woo. Brawo. <laughs> O. Danika. O, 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 o. O, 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 o. Ha? Uuu. Danika, he is following you. <laughs> Boże kochany, to tak głębiej trochę. No, oj, nie, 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 nie. <laughs> Co ty robisz? Sam idź. Wow. Uważaj, Vanessa. Przewróci się. Bardzo. <coughs> Ojej. Dawaj, siadaj na Vanessę. Go on, Vanessa. Oj, Vanessa, wait, wait, wait. Siadaj na Vanessę. No dawaj na Vanessę wchodź. Na barana. Sami Polacy na Panglao. Powiedz, jak się tu znalazłeś.
Cześć, cześć. Jak się tu znalazłem?
No.
Trzy lata temu tu przyjechałem.
Tak?
No.
A gdzie mieszkasz?
We Wrocławiu. Z Wrocławia jestem. E, tak.
A tutaj na Panglao mieszkasz, tak?
Trzy lata temu przyjechałem na Filipiny. E, w lutym, w lutym zdecydowałem, że kupię bilet. Był taki okres w życiu, że po prostu dużo siedziałem w domu. No i stwierdziłem, że trzeba coś ciekawego pooglądać na świecie.
Mm.
No i znalazłem, znalazłem kierunek jakiś ciekawy. Tajlandię już widziałem, więc stwierdziłem, może Filipiny, nie?
No.
No i pojechałem. Ale zanim pojechałem, to...
Cześć, cześć.
O, Mariusz.
Siema, Tomasz.
No, także możesz
<laughs>
Mariusz, dwóch Mariuszów.
mówić mi Mariusz, no, no, no.
Mariusz, Mariusz.
No.
Danika, you have another Mariusz now. You can swap.
A, Mariusz, no, you know.
<laughs>
No i, no i przyjechałem w czasie kowida. Jak Filipiny były zamknięte, kupiłem bilet dosłownie na pierwszy tydzień, jak Filipiny zostały otwarte.
No. No.
Wtedy. No i tak poznałem wtedy moją żonę.
No.
Spotyk-, spot-, spotkałem się z nią wtedy w Butuan. Trochę popodróżowaliśmy. Potem znowu wróciłem na Filipiny i jakoś tak poszło dalej. Nie?
Mm. Ale szczęśliwy jesteś na Filipinach, czy nie?
Tak, lubię tu przyjeżdżać. Lubię Filipiny, bardzo mi się podobają. Jest to taki raj, jeżeli chodzi o widoki, wodę, mm, ta natura. To mi się podoba, ale nie wiem, czy byłbym gotowy tutaj żyć, nie? Cały czas. Także tego, tego jeszcze nie wiem.
Mm.
Nie jestem pewny. Ale czas pokaże. Zobaczymy. Jeszcze jestem młody, nie?
Ile masz lat?
trzydzieści sześć.
Kurde, to ty przyjechałeś. No to ja...
trzydzieści trzy miałem.
No to ja miałem, no to ja miałem trzydzieści sześć, jak przyjechałem tu na Filipiny.
Chrystusowy wiek.
No.
Tak?
No. To fajne.
A ile lat już tutaj jesteś?
No, osiem lat będzie zaraz.
No to ładnie, kurczę. Ale w Wielkiej Brytanii wcześniej byłeś, nie?
Starszy pan już. No. Starszy pan. Ja. Ale to fajny taki wiek do zabawy tutaj na Filipinach.
Mam taki cel, żeby, żeby wiesz, zwiedzić troszeczkę tych wysp, jedną po drugiej, każdego roku coś tam i chciałbym tutaj mieszkać, ale nie wiem, czy jestem gotowy na to, nie wiem, czy dałbym radę, nie?
Mm. Północ, po bardzo polecam północ Filipin, nie?
To jest...
Baguio tam w górę, wyżej.
Mhm.
Sagada, o, tam jest pięknie. Ale tam jest tak trochę jak w Polsce, nie? I chłodno jest.
Tak?
No.
Kurczę. Jest nawet...
Inne Filipiny, tam nawet nie masz, inna roślinność jest, nie?
Aha. Aha. To ciekawie. Tam, tam na północy Filipin jest miejscowość, y, która wygląda jak y, małe miasteczko w Hiszpanii. Na Luzonie. Jest taka miejscowość.
Słuchaj, tutaj przez trzysta chyba trzy lata Hiszpanie okupowali Filipiny, więc dużo masz takich, wiesz, akcentów hiszpańskich.
Tak.
Mm.
No trzysta trzydzieści trzy lata, dokładnie, no.
Mm.
Ale jak byliśmy z żoną na Teneryfie, to bardzo dużo rozumie hi-, języka hiszpańskiego.
No.
Yy, ogólnie rozumie, co...
Tak. Tam nawet ich Bisaja jest z hiszpańskim zmieszana, nie?
Tak, bardzo podobne, no czterdzieści procent słów jest hiszpańskich, więc nawet jak czyta coś, jak jest w Hiszpanii, to wszystko rozumie, nie?
Tak, tak. Mm.
No nie wszystko, ale większość. Łatwiej im się zaadaptować. I co ciekawe, yy, Filipińczycy, którzy mieszkają w Hiszpanii, po dwóch latach mogą dostać, z tego co wiem, paszport hiszpański.
Mm.
To jest wyjątek yy, i prawdopodobnie, nie, nie jestem pewny, ale w Andorze też.
Mm.
No, dwa kraje hiszpańskie, hiszpańskojęzyczne, które właśnie ich tak akceptują, nie?
Dziękuję ci bardzo za parę słów.
Proszę.
<laughs>
Ja tak, ja, ja nie jestem, yy, nie umiem, nie jestem takim mówcą, nie lubię mówić do kamery.
Do kamery, no rozumiem.
Tak. No taki speszony jestem, nie wiem, co mam mówić, no.
Polonia na Filipinach, proszę bardzo, na Panglao. No.
Nie, bo te, te zapalniczki sobie, one mają tu światełko i jak to...
Mów, jak na Filipinach jest.
Spontanicznie, ale czyli generalnie co? Mam opowiadać, o, okej, zbyt krótko jestem, żebym mógł powiedzieć dużo, tak bardziej optymalnie, wiesz. To jest za mało czasu tydzień, tak? Jesteśmy tutaj zaplanowane, mamy trzy tygodnie, ale to jest yy, i tak mimo wszystko za krótko, żeby powiedzieć yy, tak szczerze, prawdę, wiesz, bo, bo żeby poczuć ten klimat, myślę, że trzeba być co najmniej kilka miesięcy, żeby, żeby tak zrozumieć w ogóle tutaj taką podstawową mentalność Filipińczyków, bo przede wszystkim różnice są spore, tak?
No. Mm.
Bo różnice w naszej mentalności europejskiej polegają na tym, że mamy pewne zasady, których tutaj nie ma.
Mm.
A <clears throat> to jest naturalne, tak? Na każdym kontynencie czy na ka- w każdym kraju mamy inne zasady. My jako Unia Europejska te zasady yy, yy, równoważymy, nie? Między krajami. One się coraz bardziej robią jedno, jednolite, ujednolicane.
No.
Nie? Stąd yy, właśnie te wspólne budżety finansowe, jakieś wprowadzenie pewnych zasad odnośnie ekologii na przykład. Tutaj a propos ekologii, no to wiecie, to jest, to jest trudny temat, bo albo wynika to z braku świadomości, albo po prostu y, gospodarczo Filipińczycy są po prostu zbyt y, na razie mało mają możliwości, chociaż to jest bardzo szeroki temat, bo, bo
Powiem ci, że mało dbają, wiesz. I to mi się zdaje, że to jest... Ja widzę tam na wsi, gdzie ja mieszkam, nie? Oni po prostu nie dbają, no. O to, no, wrzucają śmieci.
no tak, ale z czego to wynika? Wiesz, ja tutaj rozmawiałem z Krystianem dwa dni temu, zauważyłem, że Filipiny w mojej opinii mają taką tendencję spadkową względem gospodarki, wiesz, że kiedyś ta infrastruktura wyglądała tutaj troszeczkę lepiej, kiedyś to znaczy z piętnaście dwadzieścia lat temu.
To jest edukacja, tak samo. No.
A dzisiaj te wszystkie takie infrastrukturalne sprawy jak chodniki, przystanki, transport, one są zaniedbane bardzo mocno, nie? To znaczy, że tendencja w gospodarce jest raczej spadkowa, co spowodowane, co daje właśnie to, że, że ta ekologia, o której mówimy, jest dzisiaj na takim bardzo słabym poziomie, to znaczy jej nie ma. Tak? To znaczy, że dzisiaj śmieci się nie utylizuje tutaj, śmieci tutaj się pali lub zakopuje na plaży wręcz.
No, jak jesteś tu już jakiś czas, to tak.
To widać na, na każdym kroku, prawda? To jest, jak się tutaj przyjechaliśmy skuterem dwanaście kilometrów stąd przed chwileczką z Mariuszem, to faktycznie No, czuć ten zapach spalonego plastiku cały czas.
Ale powiem ci, a propos tego zakopywania śmieci na plaży, to jak na Siquijor mieszkam. Teraz nie mieszkam przy plaży, to tego nie widzę, ale na Siquijor mieszkałem przy plaży i to było regularne, że ludzie po prostu sprzątali plażę, kopali dół, wrzucali te śmieci do tego dołu, zasypywali i wiesz, a potem przyszła woda i to wypłukała z powrotem, nie?
Tak. Tak.
I to cały czas to samo.
No. No widzisz, no niesamowite, nie?
No.
Że no tutaj nie wiedzą o tym, że przecież ten plastik tak szybko się tam nie, nie utleni, nie, nie, to potrzebne jest więcej czasu.
Słabe to jest, jak na przykład nurkujesz i widzisz te, wiesz, pampersy, ten syf, to... No, wiesz, nurkowie to zawsze zbierają, tak? Widzisz jakieś śmieci, to po prostu wychodzisz potem pełne kieszenie, wiesz, P C B, śmieci, no ale...
Dla mnie jako takiego chłopaczka z Polski, który tak naprawdę pierwszy raz jest na Filipinach, jest to dosyć do, ogromne doświadczenie, tak?
No.
Ja nigdy nie byłem w tej części świata.
No.
Byłem tylko raz, dwa razy gdzieś tam w południowej Ameryce, w środkowej i e, widzę te różnice. Więc dla mnie jest to wow, niesamowite, że tam kultura, ta mentalność jest, może być tak bardzo inna. Jest to zauważalne bardzo mocno. Także Filipiny e, pod tym względem właśnie mają, mają co robić, ale to nie znaczy, że właśnie powinny iść w tym kierunku. Bo niekoniecznie, tak? Ten zachodni kierunek też nie jest do końca odpowiedni.
Nie jest, no.
Nie, nie jest odpowiedni, tak? Oni tutaj mają prawo.
Azja powinna zostać Azją, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o ekologię, no mogliby trochę na tym popracować, nie?
Dokładnie. No tak, ale takie...
Na przykład przychodzenie, wiesz, ludzi na, na plażę, nie? Oni przyjdą, zrobią sobie piknik, zostawią te śmieci wszystkie i pójdą.
Aha.
Wiesz, takie podstawowe rzeczy, nie? Żeby po sobie posprzątać. Tego nie robią. Jakbyś tu poczekał trochę dłużej, to zobacz, co ci ludzie tutaj zrobią, co tam stoją.
Coś posprzątają, bo pewnie tym tutaj właścicielom tego lokalu zależy, nie?
Oni może bardziej o to dbają, nie?
Troszeczkę tak. Ale w samej mentalności tego nie ma, nie?
Mm.
Ale z drugiej strony zwróć uwagę, że w Polsce jeszcze powiedzmy te dwadzieścia lat temu też troszeczkę można było, wiesz, wiesz, ja tego nie, może tak nie stosowałem, ale jak byłem dzieciakiem, powiedzmy miałem piętnaście lat, faktycznie mogło się zdarzyć, że ten śmieć można było wyrzucić na ulicę. Raczej tak. Nie wiem, pamiętasz taką, taki czas?
Znaczy mnie to już od małego uczyli, że mam, <laughs> że mam, że, że mam wyrzucać, nie?
Raczej mnie też, raczej też, ale były śmieci chwilę. Wiem, że tak, wiesz, no to ciężko się, wiecie, ale śmieć to śmieci, nie?
Ja nie byłem w Polsce długo, to nie wiem, jak Polska teraz wygląda.
Ale tutaj kwestia na przykład, my mieszkamy w takiej dzielnicy w tej chwili apartament, gdzie um, naokoło mamy generalnie takie bardzo, bardzo małe domy, tak mówiąc bardzo ogólnie, bo to, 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 to nie przypomina za bardzo domu, to są bardziej takie slumsiki, tak? Takie domki z kartonu.
Mhm.
I zauważyłem, że tam na przykład nie mają zupełnie infrastruktury takiej to, toalety, ani wody takiej z rurociągu. Czyli wiesz, Do toalety oni po prostu wychodzą na zewnątrz, a wręcz wczoraj zauważyłem, że jeden z mieszkańców domu wyszedł za furtkę i po prostu załatwił się przy wejściu do mieszkania, do domu.
Do wody, ja to mieszkam nad morzem, ja to pół trzy razy, przez trzy lata, trzy razy byłem nad morzem. I tak masz coś nad morzem, tak nie chodzić. Miałem też, mieszkałem z basenem, w basenie byłem raz. Nad samym basenem.
Więc tam dla mnie to było naprawdę bardzo takie przeżycie duże, duże.
I tak, tak wiesz, jakbym mieszkał tam, gdzie on, w chacie gdzieś tam, tam zrobił, to też
Musiałbyś przyjechać na wieś, na Karman do mnie, to byś zobaczył, co tam się dzieje.
Jeszcze bardziej?
woda tutaj, ale ja tak codziennie.
Trafią nawet nie wychodzić z domu, tylko w progu się wysikać.
Ale
Ale co, no przecież to później śmierdzi.
No.
słucham?
Nie. Idzie deszcz, wszystko spłynie i nie śmierdzi.
Nie, to, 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 to jest tak, pół roku jest czysto, pół roku brudna, nie? Bo to, to taka bagata, takie
No ale no jak tak można? No to...
No tak właśnie w to Filipiny.
wiatr z drugiej strony, nie? To także powiedzmy tak, pół roku może
No
Nie, to jest...
być czysta plaża, a pół roku
to jest szok, nie?
Tutaj tak, tutaj Krystian mi mówił, że są ludzie, którzy nie, nie śpią na materacach, tylko śpią na takich drewnianych jakichś tam po prostu, nie mają materacu.
może być czysta plaża. I to tak się zmienia co pół roku, nie? Ale to teraz tak listopad już tego nie będzie, to będzie czysto, a może będzie zawalone.
Tak, albo na podłodze, dokładnie. No.
Niesamowite, nie? To jest, kurczę, no słuchaj, dlatego stąd właśnie tutaj trzeba pobyć dłużej, bo pewnie ja o czymś nie wiem.
Tak, no to wiatr z drugiej strony, nie?
To nie jest widoczne, to jest moja mentalność, że, że to jest moja potrzeba, jako Europejczyka, że to jest ważne, a to wcale nie musi być ważne.
No.
Ja to tak oceniam, ale nie mam prawa oceniać tak naprawdę ich stylu życia, tak? Bo może to nie jest nic złego wcale, tak? No.
<laughs> Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki, hej, hej.
<laughs>